Skoro już ruszył, a 20, no prawie 20 minut to mnóstwo czasu, to chciałem, żebyście zaczęli od przypomnienia sobie takiej najbardziej wypasionej, zajebistej prezentacji, jaką słyszeliście, która was mega zainspirowała. Wylecieliście z niej po prostu na skrzydłach i mnóstwo serotoniny było w mózgu. Ja kiedyś bardzo uwielbiałem takie prezentacje i cały czas je uwielbiam. Myślę, że nawet kilka takich udało mi się pokazać, ale od jakiegoś czasu stosuję też takie drugie kryterium, do którego też was zachęcam, żeby je stosować, którymi oceniam prezentację. Mianowicie, czy w ciągu tygodnia po zobaczeniu jakiejś prezentacji coś realnie zrobiłem? Wróciłem, nie wiem, do firmy, do domu, do komputera, czy gdziekolwiek indziej i coś zrobiłem. Także niezależnie od tego klikania dzisiaj, jeżeli dostarczę wam coś takiego, to będę w sumie najbardziej zadowolony. I to nie jest odległe od tematu, o którym będę dzisiaj mówił, mianowicie od oczywiście AI-a, ponieważ AI tym się różni od wszystkich trendów, jakie obserwujemy od wielu lat, które też są ważne i też są niezwykle jakby istotne z perspektywy rozwoju rynku, że AI jest praktyczne. AI jest dzisiaj o robieniu, a niekoniecznie o gadaniu o tym aż tak bardzo na konferencjach, zresztą też się w tych prezentacjach przewija. Tak? AI jest jakieś na wszystko, tak? Kiedyś była apka, teraz jest AI. Możecie zrobić set kreacji, możecie spersonalizować wideo, możecie zbriefować swoją agencję. Agencja oczywiście weźmie i odpowie przy pomocy AI też na ten sam brief. Możecie obgadać to, co wyszło z tego briefu i odpowiedzi na spotkaniu, które będzie dwa razy bardziej efektywne dzięki narzędziom AI i tak dalej, i tak dalej. I AI obiecuje rozwiązanie takiego tradycyjnego trójkąta, który też możecie znać. Może być dobrze, szybko albo tanio i zawsze można mieć tylko dwie z tych trzech rzeczy. AI mówi, może niekoniecznie. Może już ten trójkąt jest przestarzały i można mieć część z tych rzeczy, wszystkie te trzy rzeczy naraz. W tej całej erze 2.0 AI, czyli tym właściwie rok wstecz mniej więcej, kiedy nagle wszyscy zaczęliśmy nie gadać, tylko robić coś z narzędziami AI, jestem przekonany, że wy też, Meta miała dość duży udział. I warto sobie z tego jakby zdawać sprawę, zarówno w budowie takich, można powiedzieć, podstawowych technologii stojących za AI-em. Jesteśmy jedną z tych firm, która rzeczywiście te technologie rozwija, jak i budowania w ich oparciu konkretnych narzędzi. Tak, mamy w swojej, że tak powiem, historii takie rzeczy jak, nie wiem, PyTorch, który jest jednym cały czas z bardziej popularnych machine learningowych algorytmów. Ostatnio oczywiście Llama 2, Segment Anything Model pozwalający wycinać rzeczy ze zdjęć i filmów. Ostatnio Seamless M4T, czyli multimodalny model językowy. Tego wychodzi naprawdę bardzo dużo. I wszystko wychodzi w open source, więc gdybyście chcieli się tym pobawić, można to sobie ściągnąć ze strony razem z całym zestawem danych, na których te modele były nauczone i używać tych, a także wielu, wielu innych.
Inwestujemy sporo, wbrew pozorom wcale większość z tych 30 do 33 miliardów dolarów, które widzicie na slajdzie, to nie jest metaverse, tylko to jest właśnie machine learning i AI i to są naprawdę imponujące cyfry. To jest R&D w ogóle, to jest 30% wszystkich przychodów Mety i to jest dużo w stosunku do lat poprzednich. Ostatni raz, kiedy wydawaliśmy 30% na rozwój, na R&D w ogóle, to był moment, kiedy przechodziliśmy z desktopu na mobile. Więc jest to rozważane jako podobna inwestycja. I to się dzieje w wielu obszarach. Oczywiście jeden i podstawowy jest taki, w jaki sposób widzicie treści na platformach. Historycznie Meta bazuje na tym, że widzicie treści od znajomych, marek, czegokolwiek innego, co lubicie albo obserwujecie. I to jest ten social graph, który pod tym pracuje, ale oczywiście AI stwarza wielką szansę serwowania spersonalizowanych treści nie tylko od tych, których lubicie albo obserwujecie, tylko z całego pulu treści, jaki w ogóle jest na platformie. I cel jest taki, aby do 2023 roku, czyli już niebawem, ta liczba wzrosła z 20 do 50%. Celem nie jest, żeby ta liczba była jakoś mocno przesunięta w stronę wyłącznie rekomendacji treści, które pochodzą od sztucznej inteligencji, jak jest w przypadku bardzo wielu platform, które gdzieniegdzie sięga to 80 paru i więcej procent. Drugim obszarem jest bardzo ważny obszar, czyli walki z szeroko rozumianymi szkodliwymi treściami. 82% wszystkich treści już teraz, które zostały zdjęte i uznane za treści nienawistne, pochodzi z działania narzędzi AI, zostało wykryte przez narzędzia AI. Potrafimy robić różne ciekawe rzeczy, jak na przykład analizować memy pod kątem dopasowania tekstu do obrazka. Bardzo prosta rzecz. Jeżeli macie mema, na którym jest róża i tekst pięknie dzisiaj pachniesz, to to jest neutralny, nawet nie wiem, przyjemna rzecz, którą można komuś wysłać, ale podstawcie tam zdjęcie skunksa i kontekst się trochę zmienia. Tak? I dla was jest to bardzo czytelne, dla systemów do tej pory dość słabo i AI może tutaj bardzo pomagać. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście takim ważnym obszarem są też nowe doświadczenia użytkowników. To jak możecie wchodzić ze sobą w interakcję na portalach i jak możecie wchodzić w interakcję z biznesami. To ja za chwilę trochę bardziej rozwinę. Dotyczy to głównie, ale też czy raczej w szczególności messagingu szeroko rozumianego, również biznes messagingu, ale i tak najwięcej w tej prezentacji, jak mi się dobrze kliknie, coś tutaj się zawiesiło, o, dotyczy systemów reklamowych, z którymi zakładam, wy w sumie jako reprezentujący branżę reklamową i biznesy stykacie się najczęściej. Przykład tych doświadczeń użytkowników.
Asystent sztucznej inteligencji, który jest dostępny z poziomu, nie wiem, czata. Tak, możecie go o coś zapytać, również w konwersacji grupowej. Funkcja Imagine, nic innego jak Midjourney zambedowane bezpośrednio na przykład do poziomu znowu konwersacji, którą prowadzicie na platformach Meta. Restyle, narzędzie do tekstowym promptem obrobienia dowolnego foto, którego wrzucacie na jakikolwiek portal. AI Stickers, które no jeszcze nie są oficjalnie wylaunchowane, ale będziecie mogli nie wybrać naklejkę, tylko ją stworzyć znowu tekstem promptowym i tak dalej. Różne rzeczy, które ułatwiają, ale ja bym bardziej chciał o tych systemach reklamowych. One dotyczą rzeczy, które są... Pierwsza rzecz jest nudna i pewnie was mało interesuje, czyli stawianie bardzo dużych serwerów, żeby te 200 milionów biznesów mogło w miarę płynnie z tym systemem wchodzić w interakcję. Czy to się zawsze dzieje wystarczająco płynnie? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie, ale też to pokazuje, jakie to jest wyzwanie. Drugie jest już bardziej ciekawe, ale nie będę się w niego wgłębiał, czyli jak skuteczny model uczy się w skali całego portalu wszystkich platform Meta tego, żeby serwować lepsze reklamy, bardziej dopasowane na podstawie wyników, które spływają z powrotem i pozwalają serwować jeszcze lepsze reklamy. Natomiast ja się skupię bardziej na tym trzecim, czyli wasze doświadczenia z narzędziami, które używają AI, żeby było wam łatwiej albo żebyście osiągali lepsze rezultaty. I to prowadzi do dość dobrych wyników, ponieważ szersze użycie narzędzi AI w tych systemach reklamowych doprowadziło już w zeszłym roku do tego, że na portalu było 20% więcej konwersji przy jednocześnie niższym CPA i to na skalę naszej firmy jest dość sporo. Istnieje do tego framework, który jest najprostszym frameworkiem świata, Fuel and Freedom. Wybaczcie, ja tego nie przetłumaczę, bo jakbym to przetłumaczył, to brzmiałoby jak paliwo i wolność i to brzmi niebezpiecznie jak nowa partia polityczna w Polsce. Prawda? I to nie jest niemożliwe, żeby taka partia powstała. Więc ja zostawię to po angielsku. I ta pierwsza część jest dość intuicyjna. Żeby algorytmy AI-owe działały dobrze, na Mecie i gdziekolwiek indziej, to trzeba je dobrze nakarmić. Trzeba je nakarmić danymi, o których już sporo ze sceny usłyszeliście. Trzeba je nakarmić na przykład zróżnicowanymi formatami kreatywnymi, bo ciężko się nauczyć czegoś z dwóch formatów kreatywnych, które macie w kampanii. Trzeba je nakarmić dobrze celami. To nie jest wcale takie oczywiste, że cele mają ludzie dobrze przemyślane i w związku z tym algorytmy mogą się uczyć względem dobrze dobranego celu. No i wreszcie trzeba je nakarmić agendą uczenia, czyli to, w jaki systematyczny sposób będziemy sprawdzać, czy to, co AI tam na naszych kampaniach robi, rzeczywiście działa. Co więcej, działa tak, jak chcieliśmy.
Druga część tego frameworku jest już trudniejsza, bo każdemu z was pewnie włącza się w głowie, zresztą dlatego wszyscy boją się AI. Jeżeli ktoś się go boi, to boi się go dlatego. Lubimy być w kontroli, mieć poczucie kontroli. My tutaj sterujemy, my tutaj planujemy kampanię, to jest wartość, którą wnosimy do rynku, że wiemy, jak to się robi. Przy czym wydaje się, że ten nowy paradygmat AI-owy troszkę tutaj zmienia. Znaczy, jeżeli już nakarmimy algorytmy i różne narzędzia AI-owe, to trzeba jeszcze pozwolić im działać. I to jest moim zdaniem w praktyce największa bariera, z którą stykamy się na co dzień. Mówimy, dobra, dobra, no produkuj niesamowite efekty, ale w momencie, kiedy one są kontrintuicyjne, to ja się wycofuję. Ja już nie chcę. One są kontrintuicyjne. No to jeśli mają być niekontrintuicyjne, to po co w ogóle tego używasz? Intuicyjne potrafisz wymyśleć sam. Podam teraz trochę przykładów w tych różnych obszarach, tych danych, kreacji, mediów czy pomiaru. Oczywiście, żeby nakarmić dobrze, akurat w naszym przypadku dane Mety, warto mieć wdrożone Conversions API. Kto ma wdrożone Conversions API albo kiedyś wdrażał? Trochę rąk jest w górze, ale tu większości nie ma. To jest bardzo proste, ale to jest bardzo ważne. Tak? Ponieważ jeżeli w 2024 znikną na przykład cookies Chroma third party, no to będzie już zdecydowanie trudniej, jak taka i tego typu integracje u was i u waszych klientów nie będą odpowiednio wdrożone. Bo to jest prosty sposób, żeby w integracji server to server te dane wysokiej jakości zapewnić. I to działa, możecie sobie obciąć średnio 13% z waszego kosztu akcji. Możecie sobie dostarczyć więcej inkrementalnych konwersji, dużo więcej. Ale jak już nakarmimy, to jeszcze trzeba pozwolić działać. I tu przykładem jest faza uczenia. Każdy adset, który jest emitowany w kampaniach Mety, przechodzi przez tak zwaną fazę uczenia. I ona potrzebuje około 50 konwersji, mniej więcej. Jeżeli w międzyczasie zmienicie ustawienie kampanii, no to system się będzie uczył od nowa. A warto dać tą przestrzeń algorytmowi, bo jeżeli adset wyjdzie z tej fazy uczenia zwycięsko, to będzie miał średnio 19% niższe CPA i dlatego warto. Teraz szybki skok do kreacji. Oczywiście każdy z nas już stworzył dowolnego mnie psa w pelerynie, tkaczyka w stroju Supermana, you name it, tak, z dowolnego promptu tekstowego do grafiki. Każdy pewnie już, nie wiem, ożywiał obrazki dzięki tym super fajnym narzędziom, które są dostępne, tak, żeby się zaczęły ruszać i był film z obrazka i parę jeszcze innych rzeczy, włącznie z tworzeniem całego wideo. Mówiłem też o tym na początku. I chciałem oczywiście powiedzieć, że już dzisiaj można tak kreować kampanię, kreację na Mecie. Nie można. Nie jest to jeszcze możliwe, trochę jeszcze czasu zajmie, zanim nam się uda robić to na odpowiednią skalę, żeby te narzędzia działały płynnie, ale już dzisiaj pojawiają się narzędzia i to bardzo szybko, w których sporo można zrobić. To jest narzędzie, o znowu trochę mi tu nie działa, o, to jest narzędzie, które będzie rolloutowane, jest rolloutowane w tej chwili, możliwe, że część z Was ma już do niego dostęp, a część nie ma. Niezbadane są harmonogramy rolloutu, tak? Kto co kiedy dostanie, ale już niedługo będziecie mieli wszyscy, czyli AI Sandbox, który robi trzy bardzo fajne rzeczy już dzisiaj w waszych kampaniach. Na przykład buduje warianty tekstów. Jak nie chce wam się pisać miliona kopii, macie tylko jedną kreację z jednym kopii, to możecie kliknąć i AI zaproponuje warianty tekstu. Jeżeli wam się nie chce w pocie czoła budować teł do kreacji, które mają bardzo duże znaczenie z perspektywy konwersji często, no to wystarczy kliknąć jeden przycisk, obiekt, który nie jest tłem, zostanie wycięty, a x razy tło zostanie wygenerowane i testowane w kampanii, która działa lepiej. Czy na przykład poszerzanie obrazu. Jak macie grafikę, którą kiedyś mogliście tylko przyciąć, to teraz jeszcze możecie ją rozszerzyć. Na przykład macie format kwadratowy, ale chcielibyście wertykalny, bo nie wiem, chcecie rolkę i tak dalej, no to algorytm to sam zrobi. Jeżeli chodzi o cele, można powiedzieć, że warto patrzeć na cele w kampaniach marketingowych z perspektywy zmieniającego się paradygmatu. Wszyscy pamiętamy czasy, kiedy kupowaliśmy powierzchnię. Potem z programatikiem zaczęliśmy kupować bardzo precyzyjne grupy docelowe, ładnie nazywane audiensami, żeby mieć jak najbardziej precyzyjne dane i tak super specyficznie docierać. Dziś wydaje się, że ten paradygmat wraz z narzędziami AI znowu się zmienia w stronę kupowania tylko efektu. W sumie jak ten efekt jest osiągnięty, no my robimy takie eksperymenty u siebie w firmie. Coraz częściej jest tak, że ciężko jest pobić algorytm w generowaniu zwłaszcza efektów konwersyjnych na kampaniach, posługując się swoją intuicją, że na przykład nasz produkt to tylko kobiety 40+ zainteresowane sportem. Okazuje się, że niekoniecznie. Można budować konwersje na innych grupach, które często są dla nas nieintuicyjne i warto pozwolić to robić algorytmowi. Więc jeżeli masz dobrze zdefiniowany cel kampanii, to zadawajcie sobie pytanie, to ile tej wolności jestem w stanie oddać algorytmowi. To zresztą w Mecie nazywa się pakiet Advantage Plus. On automatyzuje różne rzeczy. Targetowanie, budżet, placementy, kreacje i możecie wybierać, którą część chcecie automatyzować w danej kampanii, ale poziom tej automatyzacji jest jeszcze wcale nie taki duży, co pokazuje, że on cały czas jest mocno z nami. A gdyby jego nie było, to w sumie to jest najważniejsza statystyka, to ludzie, których pytaliśmy o to na większą skalę, bajerzy, którzy pracują na kampaniach, deklarują, że to im tony czasu zaoszczędziło. Zdecydowana większość z nich. I dla mnie to jest najważniejsza statystyka, ale oczywiście są też takie, które mówią, że będzie lepiej, na przykład pod względem ROAS-u, będzie taniej, tak, na przykład pod względem kosztów akcji, będzie też więcej, tak, jeżeli na przykład mówimy o inkrementalnych transakcjach i w różnych sytuacjach użycia tego pakietu.
Tych narzędzi jest więcej. Dotyczą również pomiaru, na przykład bardzo ciekawe narzędzie, które jest w stanie zautomatyzować całkowicie wasz marketing mix modeling. Marketing mix modeling to jest taka zaawansowana metoda, no dziś lepszej nie ma, żeby dobrze określić split kanałów digitalu i poza nim, ale modelowanie ekonometryczne, czyli marketing mix modeling, jest dość drogie i trudne. Meta niedawno wypuściła bardzo ciekawy framework, nazywa się Robin, on jest w środowisku R, który pozwala zrobić to naprawdę w dużym stopniu automatycznie. No trochę musicie ogarniać, bo to open source, więc nie jest to jeszcze w postaci pięknego narzędzia click and drag and drop, ale jeżeli tylko trochę potraficie działać w środowisku R, to jesteście w stanie całkowicie zautomatyzować ten proces. Notabene narzędzie Robin jest w stanie zbudować wszystkie możliwe krzywe w modelu ekonometrycznym, jakie w ogóle istnieją. Ja przez wiele lat prowadziłem dział, który między innymi zajmował się modelowaniem ekonometrycznym. I czy to jest niemożliwe ręcznie? Nie jest, jest to możliwe. Czy ktoś kiedykolwiek zbudował wszystkie możliwe modele ekonometryczne pod jedną kampanię, żeby wybrać najlepszy? Nie. I to jest przykład tego, jak AI rzeczywiście może bardzo pomóc. Podsumowując, bo przyspieszyłem po to, żeby móc się zawiesić na tej ostatniej myśli mojej prezentacji. Narzędzi jest już dzisiaj bardzo dużo. Warto nie być tym gościem i się tak strasznie nie bać. Nie bać ich próbować, że one nam potem pozabierają pracę, albo że nie są wystarczająco zaawansowane, albo że jeszcze dzisiaj to trzeba poczekać i tak dalej, i tak dalej. Warto jest patrzeć na narzędzia, które są dostępne, bo one są dostępne dla każdego, nawet przy niskim poziomie, relatywnie niskim zaawansowania. Więc warto je po prostu brać, zobaczyć swoją wartość, swoją jako człowieka, w tym, że ktoś je musi dobrać, bo każde z tych narzędzi cały czas jest dobre tylko w jednej rzeczy. I nawet tu, co wam teraz pokazałem, to jest set różnych narzędzi, które trzeba odpowiednio podobierać. Jest ich znacznie więcej niż zmieściło się w 20 minutach tej prezentacji. I ktoś musi to robić. To jest najważniejsza wartość, jaką możecie wnieść do kampanii. Próbujcie ich. To nie jest oczywiste, że każdego używa się tak samo i ta kompetencja to jest taka oczywista rzecz. Tak? Nawet w Google można umieć szukać lepiej albo gorzej, nie mówiąc już o promptowaniu, nie mówiąc już o w ogóle ustawianiu narzędzi, a jeszcze promptowaniu różnych narzędzi w marketingu osiągających różne cele. Moim zdaniem tego trzeba się dość długo uczyć i nie da się tego wyczytać. Trzeba to po prostu robić. I wreszcie, i wreszcie, i wreszcie. O.
Testujcie to, co się tam dzieje. To znaczy, ja oczywiście podałem wam bardzo wiele statystyk, jak w Mecie różne tego typu narzędzia generują bardzo fajne efekty. Czy te efekty będą dokładnie takie same dla waszych marek? Nie wiem. Może będą lepsze, może trochę gorsze, ale to wy musicie to sprawdzić i to trzeba robić przez bardzo precyzyjny pomysł na to, co, kiedy i jak testujemy, żeby powiedzieć, czy te narzędzia działają. W tym wszystkim jest wasza bardzo duża wartość i ja mogę tylko powiedzieć do roboty. Tak? Na platformach Mety, gdziekolwiek indziej, ale zgodnie z tą filozofią i tego wam bardzo życzę. Dziękuję.
Dzięki serdeczne.